Cześć kochani, tu Natalia z Projektu X. Historia, którą dziś opowiem, krąży w internecie od dawna i na pewno nie pozostawi cię obojętnym. Koniecznie obejrzyj ją do końca. Pewnego razu w małej wiosce mieszkał biedny chłopiec o imieniu Kazik. Kazik łapał się każdej pracy z ulicy, jaką udało mu się dostać. Pomimo młodego wieku musiał zarabiać na swoje utrzymanie, szkołę i wynajem mieszkania. Dorzucał się też mamie do zakupów i bardzo o nią dbał. Któregoś razu, kiedy jak zwykle nosił ciężkie worki z cementem, nagle poczuł ogromne zmęczenie i głód. Z piekarni naprzeciwko dolatywał go piękny zapach ciepłego pieczywa. Kazik wiedział, że sprzedają tam pyszne, świeże bułeczki. Raz nawet miał okazję ich spróbować i bardzo mu posmakowały. W jednej chwili naszła go na nie ogromna ochota, więc postanowił iść do piekarni i kupić sobie chociaż jedną jagodziankę. Tak po prostu, w nagrodę po długim dniu ciężkiej pracy. Przed drzwiami sklepu Kazik zatrzymał się na chwilę i włożył rękę do kieszeni. Chciał zobaczyć, czy ma w niej wystarczająco drobnych, by sprawić sobie tę małą przyjemność. Mina mu zrzedła, kiedy zdał sobie sprawę, że ma tylko 50 groszy, a jego żołądek głośno burczy, domagając się czegoś do jedzenia. Niestety okazało się, że Kazik nie miał tyle, by kupić sobie nawet najmniejszy kawałek chleba. Spuścił więc głowę i odszedł, nie kryjąc na twarzy smutku. Nie miał wyjścia, musiał wrócić do pracy bez żadnego posiłku, ale głód nie przestawał go dręczyć. Ssanie w żołądku było tak silne, że po skończonej pracy zdecydował się zrobić coś ostatecznego i bardzo wstydliwego. Coś, co dla wielu jest ostatecznością. Wilczy głód popchnął go do żebrania. Postanowił, że zapyta o coś do jedzenia w najbliższym domu po drodze z pracy. Najpierw powtórzył sobie w myślach kilka razy, co powie, i po kilku minutach ćwiczeń zapukał do drzwi. Otworzyła mu piękna młoda dziewczyna. Kazik oniemiał i natychmiast zmienił swój plan. Z nerwów zamiast o jedzenie poprosił ją o szklankę wody. Dziewczynę bardzo zdziwiła ta niecodzienna prośba i domyśliła się, że mały na pewno jest głodny. Dlatego zamiast wody zaproponowała mu słodką bułkę i szklankę mleka. Zawstydzony Kazio łapczywie wypił mleko i szybko zjadł cynamonową bułkę, po czym zapytał nieśmiało: ile jestem pani winny? Absolutnie nic, odpowiedziała. Mama zawsze uczyła mnie, by nie brać od nikogo pieniędzy. Bardzo pani dziękuję, z nieśmiałością odpowiedział Kazik. Po posiłku nie tylko natychmiast poczuł się silniejszy fizycznie, ale w jednej chwili wzmocniła się jego wiara w ludzkie dobro.
Ten mały gest nieznajomej dziewczyny zmotywował go do osiągnięcia założonych celów. Kazik najbardziej marzył o skończeniu studiów i znalezieniu dobrej pracy. Nadal chciał pomagać mamie i wszystkim potrzebującym, których spotka na swojej życiowej drodze. Wiele lat później dziewczyna, która tamtego dnia obdarowała Kazika słodką bułką, poważnie zachorowała. Lekarze byli zdezorientowani. Nigdy wcześniej nie spotkali się z podobnym przypadkiem. Nie potrafili jej pomóc, dlatego wysłali ją na leczenie do większego miasta, a tam zbadali ją najlepsi lekarze. Mimo to nikt nadal nie potrafił postawić trafnej diagnozy. Kazik był pierwszym specjalistą, który postanowił znaleźć przyczynę nagłej choroby Zuzanny, bo takie imię widniało na jej karcie chorobowej. Jak tylko doktor Kazimierz zerknął na miejsce urodzenia pacjentki, natychmiast przeszedł go dreszcz ciekawości. Postanowił jak najszybciej się z nią spotkać. Po drodze próbował sobie przypomnieć, jak wyglądała dziewczyna, która przed laty go nakarmiła i chociaż nie mógł wiedzieć, o kim dokładnie mówi raport, intuicja podpowiadała mu, że w sali czeka na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Wszedł przez drzwi i zaniemówił. Jego oczom ukazała się dziewczyna, o której myślał przez całe życie. Zuzanna nie była już tak młoda jak wtedy, kiedy widział ją po raz ostatni, ale nadal była piękną kobietą. Po obchodzie lekarz wrócił do pokoju dla personelu i powiedział swoim kolegom, że zrobi wszystko, co możliwe, by uratować życie tej kobiety. W nocy kilka dni później zadzwonił telefon. Nerwowy głos w słuchawce i informacja, że stan pani Zuzanny dramatycznie się pogorszył. Jej życie wisiało na włosku. Na szczęście lekarzom udało się ją uratować, ale pacjentka pozostawała w ciężkim stanie zagrażającym jej życiu. W każdym momencie Zuzia mogła umrzeć. Kazik czuł niepokój, nie chciał jej stracić, dlatego gorączkowo szukał sposobu na ratunek. Czuł, jakby od tego zależało nie tylko jej życie, ale też jego kariera i to, w co wierzy. Następnego dnia odwiedził ją w szpitalu. Jej ciało było podłączone do aparatury podtrzymującej życie. Była blada, a jej serce biło tak cicho, jakby powoli ulatywało z niej życie. Po tygodniu stan pacjentki się nie poprawiał. Doktor Kazik tracił już nadzieję. Nieważne jakie stosowano leki, Zuzanna wciąż pozostawała na granicy życia i śmierci. Wtedy zdecydował, że czas odłączyć ją od urządzeń sztucznie podtrzymujących funkcje życiowe, ale zanim to zrobił, usiadł obok niej, złapał ją za rękę i wyznał, że wie, jak cenne było jej życie.
Dodał też, że kimkolwiek by nie była, czuje się w obowiązku, by jej pomóc, bo kiedy był małym, bezbronnym chłopcem, ona pomogła jemu. Nagle, kiedy miał już wychodzić, Zuzanna lekko poruszyła palcem. Ten niemal niewidoczny gest oznaczał, że była dla niej jeszcze nadzieja. Dopiero po kilku tygodniach jej organizm dał znak, że nie chce odchodzić, że nadal walczy o życie. Chciała cieszyć się każdą chwilą i nie zamierzała się poddawać. Lekarz wstał i opuścił salę z szerokim uśmiechem na twarzy. Dopiero wtedy na nowo uwierzył, że może tego dokonać, że jest w stanie uratować tę kobietę o dobrym sercu. Po upływie kolejnych kilku tygodni ordynator szpitala podszedł do niego z wiadomością, że najwyższy czas odłączyć pacjentkę od maszyn. Zapewniał Kazika, że tej kobiety nie da się już uratować. Jej szanse na przebudzenie były mniejsze niż 1%, a zajęte łóżko przez pacjenta bez rokowań to ogromny wydatek dla szpitala. Kazik próbował wybłagać ordynatora, aby jeszcze tego nie robił. Prosił go o ostatnią szansę i obiecał, że za kilka dni jego pacjentka odzyska przytomność, chociaż nie był wcale tego taki pewien. Przynajmniej miał trochę więcej czasu, by jej pomóc. W końcu ordynator przystał na jego prośby. To była ostatnia szansa, wszystko albo nic. A kilka godzin później wydarzył się prawdziwy cud. W końcu udało się wygrać długą bitwę, a młody lekarz zdołał wyleczyć najdroższą sobie pacjentkę. Już po 2 tygodniach pani Zuzanna była niemal całkowicie zdrowa. Kiedy była gotowa do wypisu, doktor Kazimierz poprosił personel szpitala o okazanie mu rachunku za jej leczenie. Kwota do zapłaty była oszałamiająca, ale lekarz uśmiechnął się tylko i zanim wręczono kwit kobiecie, szybkim ruchem coś na nim napisał. Wtedy pielęgniarka udała się do pani Zuzanny, by wręczyć jej rachunek. Kobieta wolała nie wiedzieć, ile musi zapłacić. Dosłownie bała się zerknąć na cyfry na dole strony. Nie miała na koncie zbyt wiele. Była pewna, że rachunek jest tak duży, że aby go spłacić, będzie musiała ciężko pracować do końca życia. W końcu się odważyła. Spojrzała na kwotę i jeszcze szerzej otworzyła oczy ze zdziwienia. Pod czterocyfrową sumą widniał napis: zapłacono szklanką mleka i słodką bułką. Z wyrazami szacunku doktor Kazimierz. Nie mogła w to uwierzyć. Lekarz, który uratował jej życie, był tym samym małym chłopcem, który przed laty zapukał do jej drzwi i poprosił o szklankę wody. Pani Zuzia popłakała się ze wzruszenia. Na co dzień takie wydarzenia mogą wydawać nam się zupełnie nieistotne, ale ta historia to najlepszy przykład na to, że jeden akt dobroci może zmienić życie dwójki ludzi. Gest pani Zuzanny zmotywował Kazika, by biec po marzenia, by zostać lekarzem.
Kto wie, może gdyby wtedy nie pomogła zagubionemu chłopcu w trudnej sytuacji, Kazik nigdy nie zostałby lekarzem i nie byłoby nikogo, kto dziś uratowałby jej życie. To już wszystko na dziś, a teraz kliknij w kartę, która właśnie się pojawiła, po jeszcze więcej pięknych historii. Pozdrawiam!